Śmierć Macieja Damięckiego, szanowanego aktora i znaczącej postaci w świecie sztuki, wywołała głębokie emocje w środowisku artystycznym. Jego odejście zostało szeroko odnotowane w mediach, a kondolencje napływały zarówno od bliskich, jak i od wielu kolegów i koleżanek z branży. Córka Macieja, Matylda Damięcka, pożegnała swojego ojca na swoich mediach społecznościowych w charakterystyczny dla siebie sposób, publikując narysowany przez siebie portret ojca z krótkim podpisem Patatku. Ten osobisty i artystyczny gest wyrażał głębokie uczucie córki do ojca. Katarzyna Cichopek, która grała razem z Maciejem Damięckim w popularnym serialu M jak Miłość, początkowo ograniczyła się do symbolicznego komentarza w postaci czarnego serca i smutnej buzi. Jednak po kilku godzinach zdecydowała się na bardziej rozbudowany wpis, wyrażając swoje uczucia i szacunek do zmarłego aktora. Podkreśliła, że granie z Maciejem Damięckim było dla niej ogromnym wyróżnieniem i przyjemnością. Cichopek dziękowała za wspólne chwile na scenie teatralnej, w serialu oraz podczas podróży związanych ze spektaklami. Wspomniała również o profesjonalizmie i talencie Damięckiego, które stanowiły dla niej inspirację. Jej wpis kończył się wyrazami najszczerszego współczucia dla rodziny Damięckich oraz żalem z powodu śmierci aktora. Śmierć Macieja Damięckiego poruszyła wiele osób, ukazując wpływ, jaki miał na swoich bliskich, współpracowników i fanów. Jego odejście pozostawiło znaczącą pustkę w środowisku artystycznym i w sercach tych, którzy mieli okazję go znać i z nim pracować. W komentarzach pojawiła się masa wpisów od fanów serialu. Jeden brzmiał bardzo przejmująco: coś ostatnio serial M jak Miłość zmaga się z jakimś ciężkim okresem, odeszło w tak krótkim czasie tylu wspaniałych aktorów. Napisała internautka. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.